W programie Picasa można dodawać tagi oraz gwiazdki. Te czynności wykonuje się po to, aby móc w bardzo szybkim czasie wyszukać najbardziej ulubione zdjęcia. Wyobraźmy sobie sytuację, że mamy tysiące zdjęć na naszym komputerze. Oczywiście Picasa tutaj uporządkowała te wszystkie zdjęcia w foldery, ale na przykład są pewne zdjęcia, które lubimy bardzo oglądać, bo są pewne zdjęcia, które chcemy szybko pokazać znajomym. No i można na przykład wstawić tagi, aby szybko znaleźć dane zdjęcia. Na początek pokażę właśnie, jak się wstawia tagi. Aby to zrobić, wskazujemy kursorem myszy tutaj ten przycisk w prawym dolnym rogu, pokaż, ukryj panel tagi i klikamy raz lewym przyciskiem myszy na tym przycisku. Zaznaczamy zdjęcie, które chcemy, do którego tag chcemy wprowadzić. Ja na przykład tutaj zaznaczę to zdjęcie. Mogę oczywiście zaznaczyć inne jeszcze zdjęcia. Na przykład wciskając, trzymając wciśnięty CTRL, mogę zaznaczyć to zdjęcie, to zdjęcie, to zdjęcie. Jeszcze sobie zaznaczę o to na przykład. Zaznaczyłem parę zdjęć. Teraz klikam tutaj raz lewym przyciskiem myszy w tym polu i wprowadzę na przykład słowo krajobraz. Następnie wskazuję kursorem myszy ten zielony plusik i klikam raz lewym przyciskiem myszy. Jest to przycisk o nazwie Dodaj tag do obecnie zaznaczonych elementów. Tag został dodany. To okienko o nazwie tagi mogę zamknąć. I teraz pokażę, w jaki sposób działa wyszukiwanie zdjęć po wpisaniu tego taga. Aby wyszukać grupę zdjęć wpisując odpowiedni tag, wskazuję kursorem myszy i klikam raz lewym przyciskiem myszy tutaj w tym polu w prawym górnym rogu. Ponieważ poprzednio zaznaczyłem 8 zdjęć i wprowadziłem tag o nazwie krajobraz, więc wpisuję teraz słowo krajobraz i już tutaj mamy w podpowiedzi, że jest to krajobraz, że jest taki tag i znajduje się tam 8 zdjęć pod tym tagiem. Klikam raz lewym przyciskiem myszy i tutaj mamy te wszystkie 8 zdjęć wyszczególnione. Teraz pokażę, w jaki sposób zaznaczyć ulubione zdjęcia. Aby to zrobić, Klikam w folder zdjęcia, bo na tym folderze będę pracował i zaznaczę na przykład sobie jakieś zdjęcie. Powiedzmy to tutaj, czyli wskazuję, klikam raz lewym przyciskiem myszy. Następnie wskazuję kursorem myszy ten przycisk gwiazdki. Jest to przycisk o nazwie dodaj, usuń gwiazdkę. Wskazuję, klikam raz lewym przyciskiem myszy i tutaj, jak widzimy, na zdjęciu, na tej miniaturce tego zdjęcia, w jej prawym dolnym rogu pojawiła się gwiazdka. Ja teraz zaznaczę kolejne zdjęcie, na przykład to tutaj obok i również wskażę kursorem myszy tą białą gwiazdkę i kliknę raz lewym przyciskiem myszy, aby oznaczyć gwiazdką kolejne zdjęcie. W ten sposób mogę zaznaczyć dowolną ilość zdjęć. Ja zaznaczyłem dwa zdjęcia. Zostały one dodane do ulubionych zdjęć. Do ulubionych zdjęć mamy bardzo szybki dostęp, ponieważ tutaj w tej grupie albumy mamy taką pozycję zdjęcia oznaczone gwiazdką. Jeśli tam wskażemy kursorem myszy i klikniemy raz lewym przyciskiem myszy w tym miejscu, to pojawią się te wszystkie zdjęcia, które oznaczyliśmy żółtą gwiazdką.